Właśnie jestem u Ali i drukuję pytania do Odpowiadaj albo pij z Alą Skubisz i Ala tutaj specjalnie nawet kupiła szoty do tego. Znaczy, nie specjalnie, ale specjalnie otworzy do tego.
Ale nigdy ich nie użyłam. Tak.
Nagramy też drugi film, tylko ja nie wiem, jak to wyjdzie, bo ja kolejny film, jaki mam, to film we współpracy, a ta babeczka napisała, że za miesiąc chce publikację.
Za ile?
Za miesiąc.
To...
Ja jestem tutaj wykorzystywana. Wydrukowałam, poprosiłam widzów, wydrukowałam i teraz jeszcze muszę wybierać.
Ja wymyślam kłamstwa.
Każda miała tyle samo czasu. Dobra, to są pytania do Ali, nie? A to są pytania do mnie i to są pytania, które no takie... To są pytania, które się powtarzają, a to są pytania o Matiego i jakby zobaczcie rozmiary tych kubek. Ja mogę odpowiadać na pytania o Matiego.
Czy to jest vlog?
Tak, to jest vlog, bo ja zaczęłam vloga z Openera, ale go nie skończyłam.
Cześć!
Mogę zaraz poodpowiadać na pytania o Matiego, bo
Ja też podpowiadam. Tam jest takie fajne pytanie.
ten...
Czy planujesz zniszczyć Matiemu związek, czy coś takiego? Ja od dzieciństwa marzę o tym, żeby niszczyć związki Mateusza Kaszuby. A ty, Kinga?
Mój życiowy cel.
Tak.
Nie no, tak szczerze to mi się wydaje, że ja nie mam wpływu na związek Mateusza i nawet jakbym chciała, to on sam sobie go niszczy. Znaczy, on sam próbował sobie go zniszczyć, ja tylko lekko pomagałam, ale to nie był mój cel i nawet to nie wyszło, więc jakby wydaje mi się, że nic więcej zrobić tak już nie mogę. Muszę teraz liczyć pytania, ale zaraz, zaraz poodpowiadam. Dobra, czy to prawda, że chcesz zniszczyć związek, to już odpowiedziałyśmy. Kolejne. Czy po rozstaniu z Mateuszem zdarzyło wam się jeszcze współżyć ze sobą? To już wszyscy wiedzą.
Wywróciłam umowę.
Czy kiedykolwiek Mateusz zdradził Magdę z tobą? To też wszyscy wiedzą.
Tak!
Czy uważasz, że to z tobą jest problem, a nie z Matim? Jak widzisz, świetnie sobie radzi w roli taty.
Tak, Mateusz jest super tatą, dlatego bierze Rocha co drugi weekend i zajmuje się nim regularnie, przychodzi na wszystkie przedstawienia do przedszkola i Kinga to po prostu ukrywa w internecie, żebyście wy...
Tak, Mateusz też to ukrywa, bo my jesteśmy ogólnie w jakiejś, w tej zmowie razem i Mati też ukrywa ogólnie to, że się nim zajmuje. On wrzuca tylko raz w roku.
Jak Kardashianki i ten, Thompson. Znaczy nie, no on się zajmuje, oni się zajmują swoimi dziećmi.
Nie wiem, nie żyję aż tak życiem Kardashianek.
Co jak co, ale...
Czy spałeś z Matim, odkąd jest z Magdą? Czy Mateusz się w ogóle zajmuje Rosiem, czy ma wszystko w dupie? Ma wszystko w dupie. Czy spałaś kiedykolwiek z Mateuszem, gdy był z Magdą? Czy Mateusz był dobry w łóżku?
W sumie mogę na to odpowiedzieć, weźmy to. Kiedy ostatni raz Mati wziął do siebie Rocha? No wtedy, co wstawił zdjęcia, czyli w marcu. W marcu, co teraz mamy?
No to było jak to dziecko się urodziło już, nie?
Lipiec. No, bo on je wziął i wtedy zrobił te zdjęcia, co porzucał na Instagrama.
To dziecko, w sensie Lucy. Moja ciocia też tak nazwała swoją córkę.
Lucy brzmi jak Lucyna.
Ale to Lucy to w ogóle...
Lucy i Łucja to nie jest to samo chyba.
To nie jest, no nie. W sensie Lucy to jest po angielsku.
Dobra, czy Mati ma dużego?
Bo ciocia teraz tak nazwała.
Czy Mati ma dużego?
To odkąd ja mam to wiedzieć? Ja nie widziałam.
No to nie jest napisane, że do mnie.
Aha, ja nie widziałam.
To jest do ogółu pytanie.
Ja nie widziałam.
Naprawdę? Szok.
No nie. W sensie próbuję sobie przypomnieć, czy jak kiedyś u was nie byłam, bo było raz tak przecież, że on przyjechał, jak ja byłam u ciebie.
Żartuję. I co? I zdjął majtki. <laughs> Powiedział, patrz.
Nie no, ale na pewno zdjął majtki, tylko że w pokoju obok. Razem z tobą.
Co się dzieje? Dobra, dalej. Czy to prawda, że Magda chciała ci kiedyś pomóc się pogodzić? Ogólnie była taka sytuacja, że Magda do mnie napisała, że chciałaby się pogodzić, ale później mnie zwyzywała, więc nic z tego nie wyszło. A, bo Mati był w międzyczasie u mnie w domu.
No.
Ja jej o tym powiedziałam. I nasz kontakt się urwał. Co z Matim w kwestii ojcostwa? No jest ojcem. Czy Mati zdradził Magdę z tobą? Czy zazdrościsz Magdzie, że Mateusz pomaga jej wychowywać dziecko, a tobie nie? Chyba już nie. Minęły 3 lata. Już jestem okej z tym, że jestem sama. Czy Magda pisała do ciebie z pretensją, że zabierasz jej chłopaka? Czy ci nie wierzy? No, ja nie wiem, nie pisała. Ogólnie od kiedy była w ciąży, to już do mnie nie pisała, więc nie bo to jest jeszcze w grudniu, to nie pisała. Czy myślisz, że Mateusz prędzej czy później zostawi Magdę? Pewnie tak. Znaczy ja myślę, że oni się prędzej czy później rozstaną. Mam nadzieję, że to Magda podejmie tę decyzję, a nie on. Czy uważasz, że nie powinnaś wiecznie wracać do Mateusza?
Co? Wiecznie wraca do Mateusza? Przecież ty do niego nie wracasz, what?
Nie wiem, o co chodzi. Uważasz, że Magda ma takie uporządkowane, idealne życie naprawdę, czy tylko kreuje się taką w internecie? To sobie sami odpowiedzcie. Czy Magda wie, że Mateusz spotykał się z tobą, będąc z nią? No podobno tak. Mati mi powiedział kiedyś, że tak. Dobra, poskładałam w tym czasie wszystkie Ali pytania, teraz muszę je policzyć.
No ale ty też jej próbowałeś to powiedzieć, nie tylko ty.
No, ale ona ma swoją wizję świata. Dobra, idę liczyć pytania, elo. Dzień dobry, kochani, mamy dzisiaj wtorek i witam was w ten piękny dzień, na który tyle czekałam. Bo przyszła mi w końcu wymarzona paczka i moja mama powiedziała, tak, bo Triple S też były twoim marzeniem i ich teraz nie nosisz. Ale tym razem kupiłam Adidasy i są to Yeezy klapki.
I ogólnie tak się jaram, bo naprawdę chciałam mieć te klapki, ale myślałam sobie cały czas, nie, za drogie, za drogie. I ogólnie w tym miesiącu to te klapki są chyba więcej warte niż moja pensja, bo <laughs> nic nie robiłam, ale miałam odłożone pieniążki i zdecydowałam, że po tym jak zabukowałam, po tym jak dowiedziałam się, że lecę na wakacje, to stwierdziłam, że mi się przydadzą, więc kupiłam. I kupiłam rozmiar 42, mimo że normalnie mam 40, bo pisaliście mi na Instagramie, że lepiej kupić dwa rozmiary większe i w nich się chodzi jak po jakimś, nie wiem, po chmurkach. Ja jestem zachwycona i naprawdę bardzo chciałam je mieć. Jestem mega szczęśliwa i możecie powiedzieć, że one są overpriced, ale mi się podobają. Za długo nie posiedziałam w domu, bo stwierdziłam, że pojedziemy do Gdyni na spacer z Rochem, tylko że Roch niestety odleciał, a bardzo chciał jechać, bo byliśmy też wczoraj w Gdyni na spacerze z moimi znajomymi i dzisiaj też właśnie mieliśmy jechać, ale nie wyjechaliśmy za daleko i Roch zasnął, więc wracam do domu, zostawiam Rocha z moją mamą i lecę sama ze znajomymi a się zobaczyć po prostu. Pięknie myjesz.
Proszę ciebie, klatki. To są moje statki.
Gotowa?
Teraz.
Przyjechaliśmy do klockowni. Tak, mam tutaj maść na pryszcza, bo mi wyszedł taki straszny, wielki pryszcz, więc nie zwracajcie na to uwagi, lepiej wygląda to tak, niż jak było go widać. Był strasznie obleśny. Przyjechaliśmy do Gdańska i chcieliśmy iść do klockowni i pierwsze co, w ogóle tutaj jest jakiś występ, jest mega głośno. Pierwsze co, to w ogóle sprawdziłam i się okazało, że jest zamknięta, no ale przyszliśmy do góry i się okazało, że jednak nie no, jest otwarta. No i podchodzimy i mówię, że dzień dobry, czy jeśli... Bo jakby ja wiem, że Roch może nie wytrzymać 2 godzin, nie wiem na ile tam jest interesująco. Więc zapytałam pani, czy możemy wejść i na razie wykupić godzinę i najwyżej dokupić drugą godzinę. A pani powiedziała, że no to w takim razie ta druga godzina będzie droższa niż normalnie. I ja byłam taka, że no okej, dobra, to w takim razie poproszę godzinę, a pani mówi, ale nie może pani wejść ze swoją kawą, a ja kupiłam moją kawę w Starbucksie i jakby no nie wyrzucę tej kawy, więc stwierdziłam, dobra, w takim razie niech Roch pójdzie sam i ja do niego dojdę zaraz. Dzieci od 5 roku życia dopiero mogą wchodzić same.
Więc wylądowaliśmy zamiast na placu zabaw za 40 zł, na placu zabaw za darmo przed tym za 40 zł, bo tamten znajduje się tam, a my siedzimy tu i zaraz wam pokażę i ten jest też całkiem fajny, Roch się tu dobrze bawi. I mogę mieć kawę. Wow! Hej, hej, właśnie weszłam do domu i byłam przed chwilą w Rossmannie, ponieważ zdjęłam sobie hybrydę, nałożyłam bazę już i żel i tak się prezentują moje paznokcie. Tak jak wiecie, ja mam teraz krótkie, bo chodzę na treningi i napisałam do Nasty, bo chciałabym przed wyjazdem coś zrobić, ale póki co mam krótkie. I poszłam do Rossmanna, bo chciałam kryształki, nie tylko do paznokci, ale ogólnie myślałam o nich ostatnio do makijażu na Openera, więc kupiłam. Jest tu 12 kolorów. Chciałam ogólnie tylko srebrne, ale nie było, więc wzięłam takie. Wzięłam sobie też top, bo mój top jest na wykończeniu. I powiem wam, czekajcie, powiem wam ceny tego, bo w sumie to dość pozytywnie się zaskoczyłam. I tak, kryształki kosztowały 9,99, a top 17, w sensie 16,99. I jeszcze za 40 zł 99 groszy kupiłam sobie frezarkę. Zawsze chciałam mieć frezarkę i przeczytałam, kiedyś kupiłam sobie frezarkę, była tragiczna. Przeczytałam, że ona jest podobno i do usuwania hybrydy, akrylu i żelu, więc we'll see. Spróbuję sobie wypiłować od dołu paznokcie, <laughs> bo niestety już zdjęłam sobie i żel, i hybrydę z moich paznokci już nałożyłam, ale możliwe, że się przyda jeszcze, więc zobaczymy, czy działa. 40 zł to niedużo, więc najprawdopodobniej nie będzie działać jakoś dobrze, ale stwierdziłam, że też nie jest to cena, po której byłoby mi żal, więc zobaczymy. Do paznokci chciałabym mieć frezarkę do stóp, bo nie lubię strasznie zdejmować pilnikiem sobie hybrydy ze stóp, a acetonu też nie jestem fanką, więc no zobaczymy, spróbujemy. A, jeszcze w sumie drugiej ręki nie zrobiłam, w sensie zdjęłam, ale nie zrobiłam sobie jeszcze skórek, więc no wypróbujemy, może zrobię w sumie z wami sobie teraz live'a i na nim zobaczymy. Dzisiaj rano wstałam, poszłam na zdjęcia do legitymacji studenckiej i odebrałam też świadectwo maturalne, więc skończyłam moją przygodę z kosinusem, ale jeszcze będę musiała i tak tu wrócić, ponieważ pani nie mogła znaleźć mojego świadectwa z gimnazjum i jakby wydaje mi się, że ono mi się nie przyda, ale powiedziała, że poszukają i będą dawać znać. A teraz lecę na wakajki, a tak naprawdę to na jeden dzień na domek do znajomych, bo później muszę wrócić. Więc nie wiem, czy się będę odzywać, może się będę odzywać, może nie, lecę teraz po mojego przyjaciela i razem jedziemy.
Byłam w tym kosinusie chyba z godzinę. Więc moje plany, które miałam pomiędzy odebraniem mojego przyjaciela a odebraniem tego świadectwa, już są <laughs> nieaktualne. Lecę.
Tak?